Panie Józku, na jakim etapie jest wydanie drugiego tomu? Myślę o tym pięknym wydaniu, które pan pierwszy tom wydał, a teraz kiedy ten drugi się ukaże?
To nie pan pierwszy pyta, masa osób pyta, masa osób dzwoni. To jest, no, można powiedzieć, z innych półkul naszego globu, kiedyś się ukaże druga część. Druga część miała się ukazać już dawno, ale ze względów finansowych, bo to są koszty duże, ja ponoszę. Najbardziej mnie kosztują właśnie tłumaczenie na język niemiecki, bo ta książka ma się dalej się ukazać, książka album. Ma się ukazać w języku polskim, w języku niemieckim. Druga część będzie grubsza, będzie dużo ciekawsza, proszę Państwa. Nowe zdjęcia, nigdzie jeszcze nie publikowane. Powiem Państwu, chciałem tylko dopowiedzieć, że będą zdjęcia naszego zamku Keppenhof, komnaty, gdzie kupiłem za dosyć ciężkie pieniądze od Niemców, przysłali mi. No i właśnie szukam takich jakichś takich, no, ciekawych kąsków, ja to tak nazywam. Druga część będzie bardzo ciekawa. Zacznę od wspomnień, a mam wspomnienia byłych mieszkańców Kamiennej Góry, Landeshut, którzy stąd wyjeżdżali, opisują w jakiej sytuacji opuszczali i co im się trafiało przy przesiedleniu. Okradali, no takie są bardzo ciekawe wspomnienia tych. Okradali wszyscy, i Polacy, i Niemcy, i Wojsko Polskie, i ci, co ich właśnie pakowali do pociągów. Druga część będzie poświęcona pionierom, którzy przyjeżdżali do tej Kamiennej Góry. Przyjeżdżali ludzie ze wschodu, gdzie niekiedy pierwszy raz nigdy nie wzięli prądu elektrycznego, jak się pali żarówka. Przyjeżdżali ludzie, którzy pierwszy raz jechali w życiu pociągiem. Przyjeżdżali ludzie, którzy, jak mi wspomina jeden z autorów wspomnień, powiedział do syna: Józek, idź zgaś światło. To poszedł pod żarówkę i zaczął dmuchać. Wiadomo, światła jeszcze nigdy w tym czasie nie wzięli, to byli ludzie zacofani ze wschodnich granic naszej Polski. Tato, dlaczego Niemcy tak bardzo nisko ustawili tą miskę do mycia? Się okazało, że to nie była miska do mycia, a był klozet, był tak zwany po niemiecku. Tam się myli. Ludzie przyjeżdżali biedni, dopiero zobaczyli tą niemiecką kulturę, niemiecką cywilizację, niemiecką technikę. No.
Także ta druga część, może mi się uda ją w tym roku zakończyć, może, bo jak mówię, ze względów finansowych, ciężkie mam kłopoty finansowe, bo to mam parę, mam tłumaczy. Były takie przypadki, jeden mi przetłumaczył, mi dałem mu, żeby on to sprawdził, to powiedział, ktoś to tłumaczył. Ja mówię, no, że przysięgły, no to źle jest przetłumaczone. Także jeden drugiemu nieraz przysięgły języka niemieckiego zaprzecza, że to źle. No ale postaram się to zrobić. Jak mówię, książka będzie dużo ciekawsza, grubsza, większa.
I czy to będzie taka grubość, jaka ta pierwszy tom wydany i te kartki też, to wszystko tak precyzyjnie wykonane?
Proszę Państwa, ja chcę to zrobić, bo myślałem o trzecim tomie, ale nie zdążę już, bo to trzeba czasu jeżdżenia po archiwach, jeżdżą i ze mną, tłumaczę. To są bardzo duże koszty książek. Książka, mówię, będzie miała więcej stron, dużo, dużo ciekawych zdjęć, jeszcze nigdzie nie publikowanych. Wiadomo, każde zdjęcie będzie opisane w języku polskim, w języku niemieckim.
Panie Józku, życzę dużo zdrowia i życzę, aby to się spełniło i te wydanie było jak najszybciej.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.